Great. Ale pa, pa, pał? Insane. Co ja mam z głową? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj będę testowała to oto pudełko, które wygląda jak pudełko płatków, ale nim nie jest. Bo tutaj są kosmetyki, które są właśnie inspirowane tymi płatkami. One może nie są jakieś mega popularne w Polsce, ale za to w Stanach jakby Frosted Flakes są wszędzie. A powodem, dlaczego nie mam moich włosów, ani jeszcze nie mam peruki, to jest to, że zamierzam ją założyć, ale najpierw muszę sobie zrobić bazę na twarzy, wiecie, podkład, korektor i tak dalej. W ogóle mega mi się podoba, że tutaj zrobili coś takiego jak na normalnym jedzeniu, czyli właśnie te takie nutrition values i na przykład napisali, że jest sto procent creativity, sto procent fun, sto procent great. Tutaj z tyłu mamy napisane, że to jest Frosted Flakes, podpisał się Tony i uwaga, Tony to jest ten tygrys. I te kosmetyki są cruelty free. Więc uwaga, uwaga, zobaczymy, co tutaj będzie. W ogóle zobaczcie, jak to jest gigantyczne. Prawie nie widać mojej głowy. Więc tak, mamy tutaj cztery produkty. Produkt do oczu, będą produkty do ust i to jeszcze do końca nie jestem pewna co, ale już będziemy oglądać razem. Natomiast widzę, że tutaj nie ma żadnego produktu właśnie do twarzy. Nałożę sobie po prostu podkład taki mój. Jakby co, to ja tego nie planuję. Po prostu spadają mi rzeczy nagminnie. Jakby nie wiem, może ja za szybko chcę robić rzeczy albo w ogóle nie wiem, co robię. To już jest taka możliwość. Więc nałożę sobie podkład. Więc ja sobie przygotuję tylko taką bazę jakby bez koloru, czyli właśnie sam podkład i korektor, bo mam nadzieję, że coś stamtąd znajdzie się takiego, że właśnie będę mogła tego użyć na przykład tego bronzera albo jako różu. Zawsze daję temu szansę. Jeszcze, zanim zacznę testowanie, chciałam tylko powiedzieć, że to pudełko kosztowało około trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, więc prawie cztery stówy za cztery produkty, ale amerykańskie, więc koło stówy za produkt jest ok. Natomiast jest to dosyć dużo, ale jest to limitowana edycja, więc sprawdźmy, czy będzie to miało sens na mojej twarzy. I teraz w takim razie mogę się przenieść do chyba pierwszego produktu, w którym właśnie od razu odkryję, co to jest, bo to jest to, co Wam pokazywałam na samym początku, że w zasadzie nie wiem, co to jest, ale wydaje mi się, że to może być puder, bo trochę tym trząsałam. I wydaje mi się, że czuję, że tam coś się przesypuje po prostu. Więc to może być też sypki rozświetlacz, ale sprawdźmy to. A więc proszę bardzo, Frosted Flakes, tutaj mleko mamy i zobaczcie na to. Płatki, tutaj właśnie trochę mleka wystaje i właśnie one są takie pokryte jakby taką właśnie ym, cukrową skorupką, bo te Frosted Flakes są po prostu jakby pokryte cukrem, można powiedzieć, i właśnie przez to wygląda, jakby były takie zmrożone. To opakowanie moim zdaniem jest jakby jednym z najładniejszych opakowań, jakie w ogóle widziałam w życiu i najbardziej kreatywnych, więc sprawdźmy, co tutaj jest. Pokażę Wam najpierw. Hmm.
Okej, to może być puder, ale też może być, tak jak mówiłam, rozświetlacz, więc sprawdźmy. O, o, dobra, widzę, że to się jakby błyszczy, więc nawet jeszcze tego jakby nie odklejając, widzę, że to jednak będzie rozświetlacz. Schowam to w takim razie na później. Tutaj odkładam z powrotem na miejsce, bardzo mi przykro, ale w takim razie muszę użyć też swojego pudru. I dam sobie tam, gdzie najbardziej potrzebuję, czyli u mnie to jest środek twarzy. Chyba mam już przyszykowaną twarz do reszty produktów i wydaje mi się, że chyba to jest czas w takim razie na paletę. I to będzie to opakowanie, które, tadam, znowu wygląda jak opakowanie płatków. To jest niesamowite, bo jakby w tym wielkim opakowaniu płatków mamy kolejne opakowanie płatków, więc to jest taka incepcja jakby trochę. Paleta jest inspirowana właśnie tym Tony the Tiger i tu jest piętnaście bardzo napigmentowanych odcieni. Bardzo mi się podoba to zamknięcie, że naprawdę wygląda po prostu jak opakowanie płatków. Jest to mega, ale nie otwiera się to łatwo, tak jak płatki. Nie chcę tego popsuć. To jestem ja próbująca otworzyć ładnie kartonowe opakowanie, naprawdę. Jakby, co ja mam z głową? Ale ja... Może po prostu się nie da tego otworzyć ładnie, Aga. O, nie wierzę. To jest też, słuchajcie, zapakowane dalej w folię, jak płatki. Nice. Ej, dobra, nie widziałam jeszcze nigdy tak zapakowanej palety cieni. Chociaż jest dosyć dużo takiego zbędnego jakby plastiku, ale no dobra. Otwieramy tutaj. Naprawdę, to są najdziwniejsze opakowania, jakie widziałam do tej pory. Dlatego zresztą zamówiłam tą edycję, bo jakby ona jest crazy. I teraz jakby wyjmuję stąd. O dziwo, znowu wygląda jak opakowanie płatków. I zobaczmy teraz, co jest w środku, bo ona, uuu, wygląda interesująco. Zobaczcie, bo jakby się tak składa z paru warstw, więc sprawdźmy, co tu jest. Wow, jaka ona jest piękna! Jedna rzecz to jest opakowanie, druga rzecz to jest, jak to wygląda w środku. Wow! Jakby spójrzcie tylko na te kolory. Są niebieskie nudziaki i właśnie jest też trochę takiego mocnego pomarańczu, więc już się nie mogę doczekać, żeby zanurzyć w to łapy, ale aż mi jest szkoda, żeby to psuć, słuchajcie. Nie byłabym sobą, jakbym nie sprawdziła, czy nie ma tutaj koloru, który mógłby służyć jako bronzer i jako kolor do brwi. Jeżeli chodzi o bronzer, to wydaje mi się, że ten kolor crunchy mógłby być takim kolorem bronzera, ale wydaje mi się, że na brwi może być jakby o wiele za ciepły. Wygląda, jakby ten cień był dosyć mocno napigmentowany, więc wezmę sobie go tak odrobinę. O! U, okej, nie jest źle, w sensie z pigmentacją, w sensie, że jej prawie w ogóle nie ma. Ale może dlatego, że nałożyłam też na taki duży pędzelek. Sprawdźmy, jaki to będzie kolor. Okej. No jest trochę ciepławy, jest taki troszeczkę jakby czerwonawy, można powiedzieć, ale jak na taki, wiecie, bardziej bronzer, mi się wydaje, że będzie okej. Ej, no nie jest źle. I nawet całkiem ładne ma to krycie. Nie, no jest intensywne, nawet na takim dużym pędzlu, ale rzeczywiście widzę, że ma takie czerwonawe y, tony. W ogóle uwielbiam używać cieni, właśnie na przykład jako bronzer albo jako róż.
Bo czemu nie? I... O, ale tu jakoś intensywnie poszło. Ale uważam, że jak na cień to jest naprawdę spoko. Jeszcze przyjadę sobie na nosie, tylko właśnie muszę nabrać troszeczkę mniej, żeby tu już nie zrobić buby. No słuchajcie, wydaje mi się, że jakby ktoś na to spojrzał, to nie powiedziałby, że to jest cień do oczu, tylko że taki po prostu w miarę ciepły bronzer. Ale jeżeli chodzi o pigment, to wydaje mi się, że jest dobry, dlatego że tutaj wszystko ładnie wygląda. Może musiałam nałożyć trochę więcej razy, dlatego że się bałam nałożyć raz za dużo, bo nie wiedziałam, jak się to będzie rozcierać, więc na razie powiem, żebym to zaliczyła. I jeżeli chodzi o róż, zrobię swatcha tych dwóch, czyli So Tasty i Tony the Tiger. O dziwo, mam wrażenie, że ten może być ok jako róż i troszeczkę jakby dodać tego, to wtedy mi doda takiego, wiecie, tygrysiego vibe'u, więc będę miała pod kolor pewnie makijażu, więc chyba pomieszam te dwa kolory ze sobą. I dam trochę tego So Tasty i Tony the Tiger. Szczerze mówiąc, trochę się boję tych kolorów na twarzy, ale sprawdźmy. Okej, bardzo delikatnie. U, okej. O nie, teraz mocniej. Ale śmiesznie, bo mi się to chyba zlewa w ogóle z bronzerem, ale przynajmniej będzie w vibe jakby całego makijażu, więc dlatego to w ogóle ze sobą mieszam. Nie jest najgorzej, a z drugiej strony mam wrażenie, że trochę tutaj powstały plamy, że jakby to nie rozciera się tak ładnie jak powinno. Ale jest okej, coś tam widać koloru, najwyżej jeszcze dołożę. Natomiast widać, że tutaj jest trochę taki bardziej brązowawy, chłodniejszy bronzer, a tutaj mamy tak naprawdę ciepłe, ciepły róż, taki morelowy. Wydaje mi się, że jednak ten crunchy będzie zbyt taki właśnie czerwony na brwi, więc brwi sobie przeczeszę jakimś moim kolorem i wrócę jakby już do robienia oka. Wydaje mi się, że najlepiej jak zacznę od swatchy, bo muszę sobie wybrać, z których kolorów chcę użyć. Zacznę od Tony the Tiger i ten kolor wygląda tak, okej, jak się go nałoży tak miejscowo, to jest bardzo intensywny. Teraz So Tasty. Okej. Yumminess. Jestem bardzo ciekawa tego cienia, bo wygląda przepięknie. Piękne złoto, ale jest intensywny i się bardzo mocno klei. On jest taki, taki foliowy, kleisty. Teraz Tiger Paw, pa, pa, paw? W sensie łapka. Dobra, lecimy. O, mm, też przepiękny, wow. Od razu widać, że te błyski to jest po prostu złoto. W sensie one są cudowne. Spójrzcie na tą pierwszą linię, pierwszy rządek, przepiękna. Crunchy, czyli to, co mam na policzkach. Spróbujmy może też dać tu. Bardzo ładny brąz. I teraz czas na drugi rządek. I tutaj mamy odcień Milk, który mnie bardzo fascynuje, bo jest taki właśnie biały, ale błyszczący, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uuu, bardzo ładny, bo on ma takie jakby trochę srebrne podbicie, ale to jest ciekawe, bo on po prostu wygląda, jakby był biały. Teraz mamy y, Sweet Spark. Też wygląda... O, ale jest intensywny, o wow. Piękny, naprawdę piękny kolor, ślicznie to wygląda. Jedziemy dalej. Breakfast time.
<gasps> Zobaczcie w ogóle, jak się pięknie odbłyskuje. Teraz mamy Frosted. Zmrożony niebieski, taki lodowy można powiedzieć. I ostatni z tego rządku They're Great. Mhm. Okej, chyba najmniej mi się podoba, bo jest taki szarawy, ale te są naprawdę prześliczne. Więc teraz ostatni rządek. Teamwork. Okej, taki se. Te błyszczące są zdecydowanie ładniejsze dla mnie. Teraz Tiger Stripes. Czarny z jakimiś kawałkami czegoś błyszczącego. Oh, <gasps> mega intensywny. W ogóle spójrzcie na to nasycenie. Wow. Okej. Jestem mega pod wrażeniem pigmentacji tego, ale lecimy dalej. Classic. Taka ultramaryna, można powiedzieć. Spoko. Blue Nose. Też czuję na ręku, że jest taki lepki. Bardzo mocny pigment. I Go Getter. Ciemny granat, matowy. Te maty mnie jakby nie zabijają, natomiast błyski są po prostu kosmiczne. Ale ogólnie ten niebieski jest też rzeczywiście bardzo ładny, ten też jest spoko. Naprawdę no zrobili mega ładną paletę i mega mocno napigmentowaną. Więc jestem pod wrażeniem i teraz muszę wybrać, którego cienia mam użyć, w zasadzie których cieni mam użyć. Wydaje mi się, że przez to, że mamy tutaj i ciepłe, i chłodne kolory i są tak zróżnicowane, to zrobię na przykład jedno oko ciepłymi, a drugie chłodnymi. Przy okazji wtedy przetestuję też więcej kolorów. To jest moja taktyka zawsze, żeby przetestować jak najwięcej, więc polecę ciepłe versus chłodne, właśnie takie lodowe. Użyję sobie bazy pod cienie, akurat tutaj, żeby mi się lepiej kleiły do oka. I nałożę sobie na całą powiekę. W ogóle już tak dawno nie robiłam takiego make-upu, wiecie, standardowego cieniami, że się totalnie odzwyczaiłam. I na pewno użyję sobie tego cienia Milk, tak pod brwią na przykład. Uuu, okej, jest mega taki zmrożony. Uwaga, nabieram go sobie takim małym pędzelkiem. Chyba go sobie nałożę pod obie brwi, bo to jest taki dobry bazowy, najwyżej na to jeszcze coś nałożę, ale ogólnie jest taki frosty. Teraz wezmę większy pędzelek i użyję sobie tego mocno pomarańczowego cienia. I o, o wow, zobaczcie, jaki on jest intensywny. Nie wierzę. Mega. Dam go sobie jeszcze tu trochę. O wow, naprawdę można z tego zrobić totalnego tygrysa. Pomieszam sobie z tym srebrnym. Zobaczymy, jak się w ogóle one będą mieszać ze sobą. Na razie to wygląda mega fajnie, w sensie pigmentacja jest insane. Zobaczmy, jak się będzie nakładał ten metaliczny pędzelkiem. Wezmę cień Yumminess. Uuu, on jest taki bardzo kleisty, taki dosyć tłusty, więc sprawdźmy. Hmm, dobra, pędzelkiem nie wygląda epicko, absolutnie. Nie wiem, czy widzicie, że jakby on się tak nie nakłada wcale intensywnie. Sprawdźmy palcem, bo tu się nakłada zupełnie o wiele więcej. On się musi do czegoś kleić. Mhm. Tutaj pomieszam sobie ten srebrny, trochę właśnie z tym złotym. Uuu. Ej, podoba mi się to. Bardzo to jest ładne. I teraz użyję tego cienia Crunchy na dolną powiekę, bo tak jak mówię, chcę użyć jak najwięcej cieni, jak najwięcej kolorów, więc mamy Crunchy.
O, o, o. <laughs> Nie wiem, co tu się stało, ale zaraz to wyklepiemy. On jest taki neutralny, jest taki easy. Że właśnie on się chyba bardzo dobrze by mieszał z tym So Tasty, jak ktoś by chciał taki bardziej delikatny, jakby dzienny make-up, to wydaje mi się, że to bardziej w tą stronę. Teraz bym chciała zobaczyć, czy ten czarny, ten Tiger Stripes, czy on da radę bez użycia wody, ani żadnego Duraline'u. Czy na przykład nim da się zrobić... O, tylko widzę teraz, że się trochę osypuje, czyli rzeczywiście bez Duraline'u to nie jest za dobry pomysł. Teraz sobie go rozrobię z Duraline'em i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobrze, i to jest dolna powieka. I naprawdę ma ładną pigmentację ten cień, że on spokojnie może starczyć jako liner. Śmieszne to jest. Spróbuję tutaj też narysować jakieś takie paski odchodzące od tego. Właśnie przed chwilą na to wpadłam, więc nawet nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, ale jakby to jest mój zamysł, ok? To jest mój artystyczny zamysł. Aga Grzelak Tiger Edition. No dobra, na razie wyszło mi coś mega dziwnego, ale chciałam zobaczyć, jak ten cień i w ogóle te cienie sobie radzą, na przykład na mokro i w ogóle między sobą i matowe i błyszczące, więc to na razie zostawię w ten sposób i potem jeszcze do tego wrócę. I teraz czas na drugie oko w chłodnych odcieniach. I zastanawiam się, co tutaj wybrać i jaki make-up zrobić, ale jest po prostu taki wybór przepięknych odcieni, że aż nie wiem, na co się zdecydować. Może teraz o dziwo zacznę od dolnej powieki i wezmę sobie ten cień Breakfast Time, bo bardzo mi się spodobał. Jest ciężko właśnie na dolnej powiece tą pacynką, ale z drugiej strony jest najbardziej precyzyjna. Okej, nakładać tą pacynką spoko, ale palcem chyba jednak było troszeczkę lepiej, ale zdecydowanie lepiej nią niż e, pędzelkiem w ogóle. Więc teraz jeszcze wezmę cień Frosted i tutaj dam w wewnętrznym kąciku. Przepiękny on jest. Jest taki właśnie jasny, jakby lodowy. Jest jeden z ładniejszych takich właśnie błękitnych cieni. Teraz może użyję sobie tego cienia Teamwork. I dam go tutaj. Okay. On jest taki trochę zielonkawy, mam wrażenie. Taki, że niby turkusowy, ale tak troszeczkę jak się łączy z tym ciepłym odcieniem skóry, to wchodzi w taki bardziej zielony jeszcze. Więc ja sobie to dam jako taką, nazwijmy to, bazę, a przyciemnię to jeszcze tym drugim cieniem Classic, bo on jest zdecydowanie taki chłodniejszy i ładniej będzie z tą dolną powieką współpracował. I przyciągnę go trochę tu.
Serio, już tak dawno nie robiłam takiego make-upu. A w ogóle, żeby używać niebieskich cieni, to też nie pamiętam kiedy. Chyba w tym challenge'u cały make-up tylko jednym kolorem. Okej, całkiem ładnie. Te błyszczące są po prostu przepiękne. Teraz wezmę w takim razie Sweet Spark, bo jeszcze tego akurat nie używałam. Tutaj znowu wezmę pacynkę i zobaczmy, jak to będzie wyglądało tak na środku powieki. O, wow. Przepiękne są te kolory. Przepiękne. I naprawdę bardzo dobrze się kleją do powieki. I w kąciku znowu wezmę ten Frosted. On mi się chyba o dziwo najbardziej podoba z tych wszystkich, bo jest właśnie taki, nie jest ani za chłodny, ani właśnie za zielony, ale jest dosyć jasny i właśnie taki bardzo świetlisty. To jest ten taki lodowy. I dodam na niego odrobinkę Milk, żeby właśnie był jeszcze taki mocniejszy, żeby go podbić jeszcze trochę. Już całość tutaj robię taką lodową. Teraz mogę wziąć pędzelek i wziąć sobie Go Getter, czyli ten najciemniejszy jakby z niebieskich i zobaczyć właśnie, jak tutaj nam przyciemni rzęsy. I dam sobie tego koloru jeszcze tak odrobinkę na dolną powiekę, tak żeby też właśnie tylko przyciemnić. I wydaje mi się, że chyba już nic za dużo nie jestem w stanie dołożyć na to oko, bo wygląda dosyć intensywnie. Jedyne co widzę, no to to, że rzeczywiście mi się trochę osypały te cienie niebieskie, więc to jest taki mały problem z tym kolorem akurat, ale i tak jak na taką ilość cieni nie osypało się za dużo, więc po prostu tak przetrę delikatnie mokrą chusteczką i dam sobie odrobinkę podkładu na pędzelek, jakby tak doklepię. Teraz w takim razie wytuszuję rzęsy, bo tutaj w tym zestawie też nie ma żadnego tuszu, ale użyję jakby standardowego czarnego tuszu, tylko po to, żeby wyraźnie było widać rzęsy. I tak oba oka wyglądają z wytuszowanymi rzęsami. Oczywiście na tym dzieje się o wiele więcej, bo chciałam właśnie sobie zrobić te takie tygrysie paski, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten czarny cień kryje. I naprawdę to jest cień, więc jestem w szoku, jak bardzo napigmentowane są wszystkie cienie w zasadzie i jak ładnie wyglądają. Więc teraz, jeżeli chodzi o oko, to jest koniec i możemy przejść do kolejnych produktów. I tutaj mamy dwa zestawy do ust i właśnie ten rozświetlacz, więc może zacznę od ust i rozświetlacz zostawię na koniec, bo jest po prostu dla mnie najbardziej fascynujący, więc może wypakuję teraz to niebieskie pudełko i to się nazywa Frosted Lip Kit i tutaj z tyłu jest opis. Give your lips a frosted treat. Our Kellogg Frosted Flakes includes an ultra dazzling lip gloss and velvety lip liner. Uuu, okej. Konturówka i błyszczyk. Wygląda, jakby w ogóle to był taki błyszczyk trochę mrożący. A więc tak, mamy dwie rzeczy i tutaj jest konturówka. Wygląda ona w ten sposób, więc ogólnie jest mega urocza, ale jest... Uff, dobra, na szczęście ma normalny kolor, ale jest bardzo szpiczasta i to jest jakby konturówka taka drewniana. Ja już powiem wam, że się odzwyczaiłam od takich konturówek, które trzeba temperować. Jestem po prostu już na lenia, tylko lubię wykręcać, więc to jest trochę kłopotliwe. Ale sprawdźmy, jaki to będzie miał kolor.
Uuu, dosyć intensywny, taki brązowy. I teraz mamy błyszczyk. Uuu, ej, ale jest piękne opakowanie. Zobaczcie, bo jest takie mleczne, w sensie takie jakby zmrożona, zmrożone szkło. I tutaj widać w środku, że ten błyszczyk też ma jakieś takie srebrne jakby drobinki, więc to może być mega ciekawe. Ale jest w środku jeszcze drugi zestaw do ust, w którym nie wiem do końca co jest, ale chyba też jest konturówka i właśnie jakiś produkt taki typu błyszczyk albo pomadka, więc może użyję sobie najpierw tego, potem jeszcze dodam rozświetlacz i zmienię usta i zobaczymy, co będzie lepsze. Sprawdźmy zestaw numer jeden. O, to jest super kolor konturówki dla mnie, bo jest po prostu ciemniejszy niż moje usta. Ale to jest jak gdyby kolor moich ust. Ale jedyne co czuję, to to, że ta kredka jest dosyć twarda i nie do końca się tak komfortowo nakłada na usta. No ale okej, coś tam mi podkreśliła, tylko mimo wszystko nie za mocno, dlatego że naprawdę to jest kolor moich ust. Więc za dużo różnicy nie widać. Ale przynajmniej można wyrysować tak delikatnie kształt. A śmiesznie, w ogóle się teraz zorientowałam, że miałam sobie zrobić tylko twarz, a potem założyć perukę, a ja w zasadzie prawie kończę, a jeszcze jej nie mam. Ale nie założyłam na efekt finalny, po prostu mi się nie chciało. Wpadłam w wir testowania kosmetyków. Błyszczyk. Otwórzmy go razem. Tym, tym, tym. Na razie dużo nie widać. Zobaczmy na ręku. <gasps> Wow! Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale ogólnie zobaczcie, jaką on daje taflę, bo to nie jest tylko taki przezroczysty, jakby jak nie ma słońca ani światła, to on jest taki, że zupełnie go nie widać, ale jak ma światło, to nie dość, że się błyszczy od jakby tego, że jest po prostu błyszczykiem, to jeszcze ma te drobinki w sobie, ale ma i srebrne, i złote naraz. W sensie jest trochę jak ten cień z paletki, ten milk. Bardzo ładny. Więc sprawdźmy. Uuu, ej, serio, jak patrzę do lusterka, to tam, gdzie bardzo mocno uderza światło, to jest srebrne, a tam, gdzie się, gdzie nie uderza, to jest złote. Więc taki duochromatyczny błyszczyk. W ogóle jest fajny, bo jest bardzo mm, delikatny, on się nie klei w ogóle. Ale szczerze, nie wiem, czy mi się podoba z tym kombo, w sensie razem z, z tą konturówką. I w ogóle te usta wyglądają bardzo jasno, a ja mam coś takiego, że nienawidzę jasnych ust, więc na razie to zostawię i przejdę do kolejnego produktu. Może to we mnie urośnie, może mi się bardziej spodoba, ale na razie jest takie, yy, że nie do końca. Jest okej, ale pewnie bym tego nie użyła drugi raz. I uwaga, uwaga, o, w końcu święty Graal, w końcu będę mogła je otworzyć. Dum, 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 dum. Tu wygląda, jakby ten rozświetlacz był w kolorze płatków. W sensie jakby to były takie złote cornflakesy i jestem tym mega zajarana.
O, uuu. Nie wiem, czy w kamerze też tak wygląda, ale u mnie wygląda, jak właśnie ktoś zmielił te płatki. Muszę w to włożyć palucha. O, o wow, to jest rozświetlacz? To wygląda jak cień. To wygląda jak cień foliowy w ogóle. To jest tak intensywne. I znowu to jest ta sama sytuacja jak z błyszczykiem, czyli mamy tutaj i złoty, i srebrny w jednym. Chyba będę musiała użyć pędzelka, który to ładnie rozprowadzi, bo serio, jakby zobaczcie, jakie to jest w ogóle intensywne. Ja to rozcieram i rozcieram, a to nadal jest bardzo mocna tafla, która ma bardzo duże krycie w ogóle. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na moich policzkach. Okej, okej, ja tylko spokojnie. Wezmę taki pędzelek i sobie po prostu wezmę to na wieczko. I powinno być okej, powinno się ładnie rozłożyć. <sighs> Zacznę od tej strony. Ej, serio się boję, naprawdę, bo to jest tak intensywne. Ja to jeszcze roztarłam na tym ręku. Ale pędzelkiem powinno być okej.
I've always wanted to be cool.
Siri! Co ty? Nie do ciebie mówię. Wow, okej, to było bardzo randomowe i jakby takie niepokojące trochę. Okej, Siri, bye bye.
So long.
Powiedziała mi bye bye, a ona mi też powiedziała bye bye. Okej. Czy was to też czasami creepuje, jak do was mówią urządzenia same z siebie? No dobra. Okej, jakby na razie jeszcze nic nie powiem, bo trochę nie wiem, co o tym myśleć. Zrobiła mi się plama. Po prostu zrobiła mi się plama od rozświetlacza. Kto, kto robi takie rzeczy? W ogóle on jest, on jest jakby taki szary. Ja już strząsnęłam wszystko z tego pędzelka, na nim nie ma nic, okej? Jakby już nic na nim nie ma i jakby ja tylko go rozcieram i jest gorzej, co, jest coraz gorzej. To jest po prostu, to jest po prostu wie... Co ja mam zrobić teraz? O, teraz palcem trochę zebrałam tą górną warstwę i chyba jest trochę lepiej, bo trochę już mi prześwituje jakby ta skóra. O, no, teraz jest lepiej. Zobaczcie, ile mi zostało w ogóle na palcach. To wszystko jakby zeszło z mojego policzka, a jeszcze mam tak dużo. I teraz jak to jest takie trochę bardziej przezroczystawe, to wygląda o wiele lepiej, bo wygląda trochę bardziej, jakby był taki mokry ten policzek. I to już mi się bardziej podoba. Więc teraz spróbuję wziąć o wiele mniej na drugą stronę, tak wiecie, dosłownie tak tylko... Naprawdę, tu można sobie zrobić taką krzywdę, słuchajcie, taką plamę po prostu koloru. I teraz dam trochę na nos, tym samym nadal. Wow, ale on jest intensywny, to jest taki, wiecie, agresywny rozświetlacz. Tym możecie obdzielić totalnie dwadzieścia osób, bo to, co mi wszystko wypadło na wieczko, to ja zużyłam może jedną piątą tego. Jakby on jest mega mocny. Może założę włosy i potem zmienimy usta. Mhm. Przyszykowałam sobie taką po prostu zwykłą blond perukę, żeby była, wiecie, najbardziej uniwersalna. Okej. Z włosami zdecydowanie lepiej, ale jeszcze nadal bym chciała sprawdzić te drugie usta, żeby zobaczyć, co tutaj jeszcze można osiągnąć. Ostatni produkt z kolekcji. Tum, tum, tum.
Frosted Flakes Tough Tiger Lip Kit. Wygląda w ten sposób, więc jest bardzo fajny. I tutaj też mamy napisane, że jest includes a deli deliciously scented matte lipstick paired with the perfect lip liner to achieve the ultimate nude lip combination. W jednym zestawie błysk, a tu w drugim mamy matte. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo tutaj dla mnie one są trochę za jasne. Cin, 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 cin. Podoba mi się to opakowanie też. Jest mega dopracowane. Serio, te oba opakowania są bardzo dopracowane, że tutaj to tło jest błyszczące, a napis jest matowy, a tu jest na odwrót. Tło jest matowe, a napis są błyszczące. Więc znowu mamy konturówkę. Ciekawe, czy to jest ten sam kolor. Hmm, chyba jest trochę ciemniejsza. Wydaje mi się, że jest ciemniejsza. Zaraz porównam. Mhm, tak, zdecydowanie jest ciemniejsza, więc to znaczy, że pewnie pomadka też będzie ciemniejsza i to może mi bardziej pasować. Tygrysie paski, ale na białym tle, więc jest takie trochę mleko i tygrys. I zobaczmy kolor. Okej, też będzie dosyć jasny. Wydaje mi się, że zbyt jasny jak na moje preferencje, ale na szczęście konturówka jest ciemna, więc muszę zmyć to usto i zobaczymy, co będzie lepiej wyglądało. Na pewno wolę ciemne usta, więc ta konturówka powinna być dla mnie lepsza. Uuu, ale jest znowu strasznie ostra. Muszę ją trochę stępić na ręku. Są jedne z twardszych konturówek, których używałam, bo większość mimo wszystko teraz jest takich maślanych i one po prostu sobie zastygają potem. A ta jest taka właśnie jak kredki szkolne, ale za to kolor już jest lepszy. Ok, usta są obrysowane i czas na pomadkę. Wygląda na bardzo jasno. Uuu, jest mocno różowa, takiego bym się nie spodziewała, ale to jest chyba ładne. Ogólnie mam mega suche usta, ale ten kolor jest naprawdę nice, bo jest taki różowiutki, trochę jak łapki kota od spodu, albo właśnie tygrysa. Nie wiem, jak wyglądają łapy tygrysa od spodu, ale tak bym sobie pomyślała, że sobie trochę jak kotka. Byłam przerażona, ale szczerze mówiąc, chyba bardziej mi się podoba to niż poprzednie kombo, bo tamto jednak było takie bardzo jasne i perłowe. Więc jeżeli chodzi o moje preferencje, to na pewno to kombo ustne podoba mi się bardziej, ale wiecie, co mogę zrobić? Mogę jeszcze do tego dodać po prostu troszeczkę błyszczyka, żeby się bardziej błyszczało, żeby było mocniej świecące. Nie dodam jakoś mega dużo, tylko tak odrobinkę. Uuu, jak ten błyszczyk ładnie wygląda tutaj na czubku, bo to jest taki trochę błyszczyk i rozświetlacz w jednym. Uuu, okej. Czyli to kombo jest najlepsze do tej pory, bo są trochę ciemniejsze usta, mają więcej koloru przez tą pomadkę i jeszcze teraz mają odrobinę właśnie tego błysku, który mamy też tutaj na policzkach, na oku. Okej, z tych ust jestem zadowolona. Podsumowując, uważam... <laughs> Uważam, uważam, że... Podsumowując, uważam, że jeżeli lubicie taką stylistykę, to chociażby można kupić te produkty, żeby leżały u was na półce, ale one są naprawdę dobre, w sensie paleta cieni jest genialna, rzeczy do ust są też bardzo fajne, rozświetlacz jest Mega intensywny, więc będziecie go używać dwadzieścia lat, ale zdecydowanie te produkty są mega dobrej jakości i jak najbardziej warte swojej ceny, a przy okazji wyglądają genialnie. Dajcie znać koniecznie, które oko podoba się Wam bardziej, a my widzimy się w następny piątek na tym kanale i w następną środę na kanale Vlog. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!